Będziemy mówić między innymi o tym, do jakich absurdów dochodzi w Kanadzie. Pięćdziesięcioletni mężczyzna, który uważa się za trzynastoletnią dziewczynkę, uczennicę, razem z młodymi dziewczynami bierze udział w zawodach pływackich i pomimo protestu rodziców przebiera się z nimi w szatni. Jednocześnie ten człowiek ma posadę profesora, wykłada psychologię. Natomiast College Psychologów z Ontario, gdzie profesor Jordan Peterson ma swoją licencję zawodową, chce mu tą licencję odebrać. O tej sprawie jest bardzo głośno, ona się już toczy od ponad roku i ostatnio dowiedzieliśmy się, że to odwołanie, jakie Jordan Peterson złożył do Najwyższego Sądu w tej sprawie, zostało przez niego przegrane. Sąd orzekł na korzyść właśnie tego koledżu psychologicznego i Jordan Peterson jest teraz przed takim wyborem: albo straci swoją licencję zawodową, albo będzie musiał przejść przez proces reedukacji. Dokładnie sam nawet nie wie, jak ta reedukacja ma wyglądać. Wcześniej czegoś takiego nie było. Reedukacji z mediów społecznościowych, albowiem chodzi właśnie tutaj o posty, jakie pisał na Twitterze. Chodzi na przykład o takie wpisy, jak te, które dotyczą e, zmian klimatu, e, polityki e, Kanady. E, Jeden z tych zarzutów jest absurdalny, ponieważ jego wpis był sarkastyczny, był przepełniony poczuciem humoru, a e, został uznany jako nakłanianie do zabójstwa. Otóż jeden z użytkowników Twittera pisał, że Ziemia jest przeludniona, na co Jordan Peterson odpisał mu, że przecież <laughs> możesz w każdej chwili ją opuścić. Ale główny temat to kwestia w Kanadzie bardzo popularna, czyli tak zwanej tranzycji, zmiany płci, ale również używania różnych zaimków, bo tutaj już nie tylko płeć żeńska, męska, ale również nijaka, czy różne inne opcje. Ostatnio koleżanka, która mieszka w Kanadzie, mówiła mi, że używa się takiego zaimka they, czyli oni, czyli ktoś identyfikuje się nawet nie z liczbą pojedynczą, tylko z liczbą mnogą.
Te wszystkie sprawy związane również z Jordanem Petersonem, aby je zrozumieć, musimy się cofnąć w czasie niejako do dwa tysiące szesnastego roku i wtedy to właśnie Jordan Peterson zdobył swoją sławę. W dwa tysiące szesnastym roku Kanada przyjęła ustawę Bill C szesnaście, która chroni tak zwaną ekspresję płciową, więc rząd uczynił skutecznym każde użycie nieprawidłowych zaimków płciowych dla danej osoby jako mowę nienawiści. I tym samym prawnie nakazał każdemu obywatelowi, który podlega ich jurysdykcji, aby nie używał pewnych słów. Ustawa wymusza stosowanie wybranego przez daną osobę nowego imienia lub zaimków, uznając odmowę ich stosowania za nękanie. Z racji tego, że te wypowiedzi wzbudzały kontrowersje, tutaj chodzi o to, że Jordan Peterson oczywiście temu się sprzeciwił i tym wzbudził kontrowersje, przez to stał się znanym. Jak dzisiaj wygląda ta cała sprawa jego walki o licencję zawodową? Właściwie ona nie jest mu potrzebna. On już nie wykłada na uczelni, on już również nie pracuje jako psycholog, terapeuta z pacjentami, ponieważ jest znany jako prowadzący kanał na YouTube, jako ktoś, kto sprzedaje wiele książek w milionowym nakładzie. Sam też w pewnym momencie stwierdził, że gdy już był tak postacią bardzo znaną i wzbudzającą kontrowersje, to nie chciał już prowadzić studentów, ponieważ jeśli byłby ich promotorem, to ci studenci ryzykowaliby tym, że nie dostaną potem na przykład posady na uczelni, jako byli właśnie studenci, których promotorem był Jordan Peterson. Dlaczego to, co właściwie jest <laughs> normalne tam w Kanadzie, jest uważane za tak bardzo kontrowersyjne? Możemy się nad tym zastanowić. W rozmowie ze mną jakiś czas temu pan redaktor Paweł Lisicki stwierdził, że właściwie dla nas, na nasze warunki, to Jordan Peterson nie jest tak naprawdę nie jest tak naprawdę konserwatywny, cytując jedną z jego wypowiedzi, gdzie on ubolewał nad tym, że pary jednopłciowe nie mogą mieć dzieci. Więc tutaj widzimy, że też te jego wypowiedzi no nie są czymś, co w Polsce nazwalibyśmy konserwatyzmem. Żona Jordana Petersona jakiś czas temu, dosyć niedawno, nawróciła się na katolicyzm. On sam przez wiele lat był ateistą. W ostatnim czasie twierdzi, że wierzy w Boga, ale chyba Jeszcze nie chodzi do, czy do, do kościoła, być może zostanie przez swoją żonę nawrócony. Jeśli chodzi o jego książki, dzięki pani Danusi, która ogląda mój program, miałam okazję te książki otrzymać, po te książki sięgnąć. Rzeczywiście w pewnych takich poradach życiowych lub jako taki mówca motywacyjny może się sprawdzać. Można pewne takie rady odnośnie tego, jak poukładać sobie życie, zorganizować czas, można ich zaczerpnąć. Natomiast też niektóre, zwłaszcza z jakiego, jego takich chyba wcześniejszych książek, są bardzo pod wpływem myśli Carla Junga, z którą ja osobiście nie zgadzam się. Uważam ją również za inspirowaną gnozą. Może więc kiedyś jeszcze do tego powrócimy. W każdym razie cała ta taka tutaj batalia związana z tą reedukacją, którą ma przejść Jordan Peterson, no na razie zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Niedawno na jego kanale pojawiła się rozmowa. On prowadzi często takie rozmowy ze swoją córką, które następnie są nagrywane, gdzie on twierdził, że jednak będzie się starał jeszcze raz od tej decyzji odwoływać. Mówiono, że jest ona nieodwołalna. No właściwie jest to dla niego tylko sprawą honoru, ponieważ i tak w zawodzie nie pracuje, ale to, że jest zawodowym psychologiem, na pewno sprawia, że jest niejako autorytetem. Wydaje się, że rząd kanadyjski chce takiego autorytetu naukowego pozbawić każdego, kto myśli inaczej, kto nie zgadza się z tym, co poprawność polityczna, ta nowa poprawność polityczna nakazuje do myślenia. Jeden z innych psychologów tutaj naśmiewał się z tego, jak może mniej więcej ta edukacja wyglądać, co trzeba głosić, co będzie musiał Jordan Peterson przyznać. On sam powiedział, że według tego będzie musiał sam opłacić ten proces reedukacji. Nie wiadomo, jak on długo ma potrwać. Prawdopodobnie ma on potrwać aż do momentu, gdy znany psycholog zmieni swoje przekonania na temat tego, że mamy dwie płcie, a nie nie wiadomo ile, czy na temat tego, jak tutaj właśnie też sarkastycznie głoszono, że będzie musiał przyznać, że mężczyźni mogą zajść w ciążę, czy też mężczyźni mogą mieć okres i tak dalej. Dochodzimy tutaj do wielu absurdów. Sam właśnie jeśli chodzi o tego mężczyznę, gdzie była afera, że mamy mężczyznę pięćdziesięcioletniego z młodymi dziewczynkami na basenie. On się z nimi przebiera w jednej szatni i w imię poprawności politycznej nikt nie może nic zrobić. Były też już inne przypadki w szkołach, gdzie mamy do czynienia no, właśnie z chłopcami, którzy twierdzą, że są kobietami i nagle pojawiają się w szatni dla dziewcząt. Dziewczyny, które protestują, są zawieszane w prawach ucznia. Dochodzi do absurdów, ale w tym kierunku idzie również w dużej mierze Polska. To, czego doświadczyłam chociażby biorąc udział w debacie kobiet w Radiu Tok F M. Więc właściwie wkrótce u nas może być tak samo jak w Kanadzie. Przecież na Uniwersytecie Jagiellońskim już jest ta sytuacja, że jeśli wykładowca ma studentkę Kasię, która chce być Jankiem, chce, żeby do niej tak mówić, on musi do niej mówić tak, jak ona sobie zażyczy. Melody Wise Heart, czyli e, melodia mądre serce, e, taki przydomek nadał sobie ten ów mężczyzna udający e, kobietę, który wykłada psychologię. Jemu nie grozi odebranie licencji i nic mu nie grozi za to, że rozbiera się przed młodymi e, dziewczynami w jednej szatni na basenie. Do tego odniósł się Jordan Peterson w jednym ze swoich wpisów na Twitterze, mówiąc, że oto już rozpoczął ten swój cały właśnie proces reedukacji i że nauczył się widzieć kobiece piękno bez uprzedzeń. I załączył właśnie zdjęcie tegoż, tegoż oto mężczyzny. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Czy również w Polsce za takie poglądy będzie groziło przejście jakiejś reedukacji? Mieliśmy już obozy reedukacyjne, mieliśmy już straszliwe więzienia. Gdy pisałam książkę o siostrze Izabeli, ona będąc w więzieniu w Inowrocławiu, to było właśnie to więzienie, do którego trafiały te kobiety, które po przejściu więzienia w Mokotowie, a potem w Fordonie, wciąż nie dały się złamać, nie chciały przyjąć nowej wizji komunistycznej Polski. Więcej na ten temat dowiecie się z mojej książki Niezłomna Zakonnica, którą możecie zakupić, a link do książki w opisie.
Wracając jeszcze właśnie do tego tematu Kanady, zachęcam Was do obejrzenia filmu dokumentalnego, którego reżyserem jest Piotr Zwiefka, film Jaka byłam wtedy ładna, który właśnie pokazuje nieszczęście takiej zagubionej kobiety, która pod wpływem traumy szukała, szukała na to odpowiedzi i trafiła właśnie na, na, na grupę ludzi zainteresowanych z tranzycją, tak to się nazywa, i zaczęła brać testosteron. Ale przecież ta tranzycja nigdy nie będzie pełna. Kobiecie można odebrać jej narządy, te operacje, które ona straszliwe przeszła, ale nigdy nie stanie się płodna tak jak mężczyzna. Także Jordan Peterson, właśnie jeden z tych zarzutów, to on powiedział, że to, co się robi, a zwłaszcza osobom, które są niepełnoletnie, nie znają jeszcze konsekwencji i pod wpływem impulsu zaczynają przechodzić operacje, brać hormony, to jest tak naprawdę zbrodnia przeciwko ludzkości, ponieważ te osoby pozbawia się na stałe płodności, a pozbawienie płodności jest jedną z cech zbrodni przeciwko ludzkości. Cały temat jednak może wzbudzić u nas refleksję, jeśli chodzi o uniwersytety, jeśli chodzi o to, jakich mamy ludzi na uniwersytetach i trudno się przebić komuś, kto ma inne poglądy, kto chciałby e, chociaż pewne konserwatywne e, wartości przemycić na te uniwersytety. I jest to też jeden z powodów, e, dla których ja nie starałam się po obronie doktoratu jakoś e, bardzo na uczelni pracować. Działam całkowicie, e, drodzy Państwo, niezależnie. Będę zatem wdzięczna, jeśli zechcecie wesprzeć moje działania i mój kanał. Zachęcam również do kupna moich książek, sklep A M D G. Subskrybujcie mój kanał. Wkrótce, mam nadzieję, piętnaście już tysięcy subskrybentów. Serdecznie Wam dziękuję. Do usłyszenia.
Poznaj niezwykłą historię życia siostry Izabeli Łuszczkiewicz, brutalnie torturowanej przez komunistów za pomoc polskiemu podziemiu. Niezłomna zakonnica. Książka doktor Anny Mandreli do nabycia w dobrych księgarniach.